Siemanko, witam was w filmie, w którym sprawdzimy, czy Vyse jest naprawdę tak słabym agentem, jaki się wydaje być. Jaka się wydaje być. Ale zanim to, chciałem ci rozdać jedenaście tysięcy Valorant Pointsów. Chcesz? No pewnie, że chcesz. Więc zostaw obserwację na moim Instagramie i dwudziestego czwartego grudnia sprawdzaj D M na Instagramie, bo może właśnie tobie odpiszę: siemanko, wygrałeś. Najprostszy konkurs w dziejach ludzkości, wystarczy follow Instagram, nic więcej. A nagroda myślę, że bardzo duża. Słuchajcie, w mojej karierze jest ostatnio czerwono i dzisiaj to może zmienimy. Nie wiem, gramy na Vyse, to znaczy gram Vyse, będę grał Vyse i mam mecz o spadek do Ascendanta jeden. Let's go, guys! W sklepie mam dzisiaj takie itemki. Ghost skrzydła marzeń Evori. Nóż motylkowy z cza... O, mamy gierkę. Byle nie Ascent. Jak będzie Ascent, to dodżuję, ale to... Kurde, bele mole. Żartowałem z tym dodżowaniem, widzowie, bo mi szkoda... Szkoda M M R-ów na to. I tak już są niskie. Genialna metalurgiczka Vyse wykorzystuje ciekły metal do izolowania więzienia i rozbrajania wrogów? To to te nowe technologie, kurde. No zobaczymy. Widzowie, napiszcie w komentarzu, ile razy wygraliście Vyse w życiu. Ja grałem tylko, jak ta postać wychodziła. Może z dwie gry zagrałem albo trzy. Nie mam jakichś dobrych wspomnień, no wydawała się ta postać taka średnia, mocno słaba. Miałem wrażenie, że ona będzie mocna, co nie? Że ludzie dopiero muszą się nauczyć, jak nią grać. Bo na początku jedyne, co w niej było spoko, to to, że ludzie nie wiedzieli, co ona do końca robi, jeszcze niektórzy, co nie? Więc tam no, przez to się nią łatwiej grało, ale i tak nie zmienia to faktu, że wcale nie było tak łatwo. Więc zobaczymy. Losowe skinki, teraz dało taką kostkę. A jaki gościk? Gaia, Sheriff, Kuronami, to fajnie, Frenzy, znaczy Frenzy akurat nie mam za dużo skinów do wyboru. Ej, fajne skinki, podobają mi się. To znaczy no, Sheriff bardzo fajny. Ciekawe, jak mi pójdzie. Nie mamy Cyphera, ja powinienem grać chyba B, chociaż tam jest Sage. Dobra, to dam sobie tu. Ej, flash, flash, flash. Dobra, nie rozstawiam, bo nic nie słyszę. They smoke short, might be going mid. Czemu nasza Clove smokuje mi tu shorta?
Bad wall, bad wall.
Idą B. No to rotujemy. Co on robi? Wait, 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 wait. No dobra. Ten Phoenix u nich jest troszkę fiu, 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 nie? Typ z kosą wybiega. Uuu, Classic Spectrum. A widzieliście nową kolekcję, która wchodzi do Valoranta? Patrzcie, muszę wam to pokazać, kto nie widział. Patrzcie te nowe skiny. Będzie bazowy styl taki, totalny karton. Tu macie Fantoma Spectrum, tak będzie wyglądał jak na dole. Będzie też R G X, River, tak samo i oni. Szczerze uważam, że bardzo fajny pomysł to jest, no. Naprawdę, bardzo fajny pomysł. Ej, no ja nie wiem, mam ustawionego losowego fan-, losowe fantomy. Mam ich chyba z dziesięć kupionych albo dwanaście kupionych. A cały czas mi daje tego Radiant Entertainment System, cały czas. Wykryto ich na midzie. No to idę do Kajo. Ale timing.
One's off mid, mid, B has spike.
Dobra. Ej, no ładne strzały dają w tej rundzie, no. Dobra, byleby nie przegrać teraz tego. Ładnie. Fajnie siadło na heady. Nie rozgrzewałem się w ogóle, ale siada jak ta lala.
Otwieram tabelę. A to jest początek meczu, jeszcze wszystko może się zmienić, ale na razie jest dobrze. W ogóle ani razu ich tutaj nie widziałem, jakby na A wchodzili. No też mecz się... Nie, oni chyba raz byli, tylko że to ja akurat nie byłem. No musi być B. No, to musi być B. Wezmę flasha, ale oni są w mainie. We can go out, right? Oh no, no, the side. Plantują jednak. Watch out, I, I have flash here. Watch out, watch out, watch out. Reyna. Ale dałem flasha na pysk sobie im. Dobra, troll z flashem jak nic. Ale Reyna ma aima mocnego. Okej, wypowiem się na temat Vyse. Uważam szczerze, że ta postać jest tragiczna. To znaczy ona jest dobra tylko w momencie, kiedy oni wchodzą faktycznie na twój bombsite. Wtedy jest w miarę spoko, ale i tak jest słaba, ponieważ uważam, że Killjoy jest lepsza w momencie, w którym oni wchodzą na twój bombsite. Chociaż to też zależy, no wszystko zależy, wiadomo, zależy, postać nie jest taka, że jest niegrywalna. Ale sama ta ściana, ciernie i flash, no to są tylko spoko w momencie, w którym oni ci wchodzą na site, a i tak uważam, że Killjoy lepsza, nie? Bo jak jest taki retake czy coś, to ja no nie mam za bardzo umiejętności, które mogę użyć. Jedyne co to ult. Short.
One main, one side.
Czyżbyśmy tutaj walczyli? Znaczy walczyć na pewno będą, ale czyżby, czyżbyśmy mieli szansę? O, trochę, trochę wolno, trochę się boją.
Care under.
Nie wiem, skąd dostał. <laughs> Wyglądało to, jakby dostał, nie wiem, z nieba.
Both main, both.
No bez szans raczej, no tak jak mówię. Dobra, spróbujemy Fantoma teraz. Mam ulta. Na midzie coś dużo. Zamknę drzwi i zniszczę. Oj, radzi uciekać. No dobra. I have my ult. If you want, you can let them go side. Szczerze, ta postać jest bardzo dobra właśnie na Ascenta, bo jak oni na B side wejdą i ja zultuję, no to oni mają ciężko w lipę. Dobra. Dobrze, wezmę Vandala, szczerze. Teraz mamy ulta. Kto się chce poddawać? Co to za typy? Rozstawiam się elegancko. Fleszyk, ściana, ciernie. Może idą teraz tu. Idą, idą. Nie idą. Ej, moja Pocket Sage leci mnie zrespić, ale słodko, patrzcie. Idzie na shorta, żeby mnie zrespić.
Yeah, shoot, shoot, shoot.
Aha, no wie o tym, że nie może, bo tam są przeciwnicy. Kurczaczki.
Omen and Spike coming.
Dawaj go, dawaj go, Sage'ka. Uuu, mama.
Ah, fifty-five.
A co tu robi Phoenix? Reyna u nas ma ogromnego sensa.
Mid.
Ona jakiś challenge nagrywa, sto procent. Popatrzcie, jak się jej celownik trzęsie. Co tu się dzieje? Ej, typ ma nieskończonego sensa. Nie wierzę, że gra na takim sensie normalnie, nie wierzę.
Aktywacja morderczego trybu. Żartuję. To domyślny tryb.
Kajo, jaka aktywacja mordercze, morderczego trybu i jakie żartujesz, to domyślny tryb? Człowieku, masz trzy kile. Zam- w sensie zamykasz tabelę. Zamknij papę. Jaki domyślny tryb zabójcy? Chłopie, jak z dychy wyjdziesz, to będzie dobrze. To wcale nie tak, że ja mam tylko cztery kile, to w sensie, że jeden więcej od niego, a jestem drugi. I się wywyższam. Absolutnie tak nie jest. Ja pierdzielę.
Maybe.
No one base, no one out of check.
Last here. To... O, mamy, mamy ulta tutaj. Sky ma ul- e, Sage ma ulta. Czy on będzie tym minem się wędrował? A on chyba wie, że ma ulta. Tak, co on robi? Hassa sobie, on chyba nie miał spajka i po niego wrócił. Królik Omen. Kupi mi ktoś? Oj, nie ma nikt pieniędzy, no dobra. Nie wiem, czy grać te A, oni tam w ogóle nie chodzą. Ani razu nie weszli na A, jak byłem, serio, nudy totalne. No ale dobra, no zagram jeszcze, może akurat wejdą. To zagram Guardiana z małym... Ojejku, co to za skin do Guardiana? Nie, to wolę grać chłopie szeryfa, nie? No ale znowu nie idą tu. Dziwne to jest, w ogóle tu nie chodzą. Na midzie też tu nikogo nie będzie? No nie ma tu nic, ja nie wiem. I'm flanking. They know about me. Nice, zdążę po wandalka, proszę, proszę, proszę. Zdążę po wandalka? Zdążę! No i nice. Ściana, ciernie, fleszyk może tutaj? Nie, no dobra, tutaj fleszyk. I teraz wierzę, że tu przyjdą, patrzcie. Idą tu, a ja robię ace'a. Tylko strzałkę sowy trzeba rozwalić. Wiedziałem, że tu poleci gdzieś, no. Something A. Aj, byłem tutaj w takim locie jakimś dziwnym.
Over here. Phoenix bro.
On mnie zabił jeszcze? On trzech zabił. Fenomen to jest. No i został tylko Robin Hood w przeciwnym teamie. Dostał ode mnie pięćdziesiąt dwa. Ale ma fajnego ziemniaka Kajo przywieszkę. Ej, zarąbisty ten ziemniak. Jak ten ziemniak będzie pasował do Fantoma. Phantom Recon. Ten pustynny styl. Genialne kombo. Nie wiem, skąd on ma tego ziemniaka. Poszukam, czy ja też go nie mam. Mają, zobaczcie, jakie małe celowniki. Reyna ma taki malutki kwadracik. Ej, sorry, mały, malutki krzyżyk. A Kajo ma jeszcze mniejszy krzyżyk.
Somewhere backside.
No, wiedzą, gdzie jest. Otoczą go, albo <laughs> jednak... Z... To było bardzo ryzykowne takie fejkowanie Spike'a. To znaczy, w takiej, widzowie, jak jesteście w takiej sytuacji, nie fejkujcie Spike'a, bo nie ma po co. Jest shoulder pikuje i będzie widział, że nie defujecie, a on jest tak blisko, że on wam może tak szybko wychylić, że wy nawet nie zdążycie puścić tego Spike'a, żeby strzelać do niego, rozumiecie? Że jak ktoś jest mądry, to was spikuje instant i po prostu was zabije, bo wy nie będziecie mogli strzelać. Teraz daję flasha tutaj. Ej, something again. Nie ma już cierni. No kurde. Nawet nie przejdę na drugą stronę smoke'a. Ostatnia runda połowy. Kurde, ten Phantom fajny jest, ale zagrałbym innym stylem do niego, bo ten akurat bazowy jest taki... Jak to idą, to im robię pocisk. Ej. No dobra. To jest mapa C T, a my w C T przegrywamy. pięć do siedmiu. Kurczaczki pieczone! Ghost i ściana. To jest mój wybór w tej rundzie. Albo żartowałem. Stary, robię pod teamek, pod teamek gramy. Żeby na spajkę rzucić kolce. Strzała tu będzie. Nie ma strzały, za to za słowa.
<laughs> No dobra. Jest jak jest. It is what it is. A jest tak kurczę ciekawie. Kto daje tego F F-a? Na pewno więcej bym zrobił w tym meczu Clove'ką. Na pewno. Jeśli chciałbym odpowiedzieć na pytanie, co z tą Vyse, to uważam, że nie jest niedoceniana. Ona po prostu jest słaba. Przede wszystkim to nie jest postać dla mnie, więc ja też tutaj, no wiadomo, nie wykorzystuję na pewno w pełni jej potencjału. Ale uważam, że nawet dla osób, które, które, którzy lubią takie postacie, no to i tak Killjoy jest cztery razy lepsza. Bo zauważcie jedną rzecz. W tym meczu ja rozstawiałem cały czas umiejętności i nawet raz nikt nie wszedł w moją ścianę, nawet raz nikt nie zaplątał się w moich kolcach, że tak powiem. Chyba raz ktoś dostał tego flesza mojego, ale to też jest... No nie wiem. Ja im, zerowy impact mam na tą grę po prostu. Ulta w pierwszej połowie w ogóle nie użyłem w sumie. <laughs> Jej ult powinien mieć moim zdaniem większy obszar. Clove jeden na dwa.
Yeah, but too much bot.
Oj! No nie mamy szans, szczerze. Po obrońcach był wynik pięć siedem. To jest mega mapa obrońców, teraz to widać. Tym bardziej, że ta Killjoy u nich ma o wiele większy impact, impact niż ja. Bo Killjoy teraz rozstawia sobie działko na B, alarm bota, inne rzeczy i to faktycznie ma wpływ na to, czy my nie możemy wejść za bardzo w site. A jakby tam była Vyse, to szczerze, dwa razy prościej byłoby wbić. Co ty miałeś? Uuu. Ahaha. Ej, dwa kile mamy. Trzy kile! Jeszcze Clove ultuje. Reyna z kolejnym. Teraz pytanie. Reyna u nas dziesięć tysięcy sensa kontra enemy Reyna. Kto wyjdzie zwycięsko w tym pojedynku? Przecież on nawet jak chce zrobić minimalny ruch celownikiem, to robi o cztery piksele. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, ru, ru, tu, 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 ru. Fajnie sobie shoulder pikuje. No, rozwala drzwi z marketu Reyna. Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie. Obity, obita. Nice. Sage'ka jeszcze mu dobiła fraga, dobrze. Pomimo tego, że ta gra polega i tak głównie na strzelaniu, to w momencie, w którym ja gram postacią typu Vyse, ja czuję, że ja jestem tak jakby mechanicznie zablokowany, nie wiem czemu. Że nie mogę wyjść i dać heada po prostu, tak, tak czuję. I przez to mi się dużo gorzej gra. Bo wiem, że nie powinienem czegoś takiego robić niby, bo to nie jest postać do tego. Szczerze mam to gdzieś. Pato, chłopie, patera, potrzymaj mi piwo. Co? Ale Lipton. Skąd mnie w ogóle zabił? Myślałem, że Kajo tu jest. Kajo robi dwa kile. No on walczy. Nie to co ja. Spike do podniesienia. Nie wierzę, że tu nikogo nie... Ej, poważnie, tu nikogo nie ma. Przecież oni mieli tego Spike'a. Jakim cudem my go za darmo podnieśliśmy? No. Przeciwnicy A F K? Co tu się dzieje? Ale na farcie go teraz... Short, short, short. No nie. Szkoda, że nie ma sławek u nas Clove. Może by jej łatwiej było wtedy. No i się zaczyna. Every smoke is us. Reyna pisze do naszej Clove. Po, widzowie, Wizu, potrzymaj mi piwo. Patrz, co ja robię. Patrz, co stary kombinuje.
Dobra, oddaj piwo Wisu. A ten Feniks u nich jak jaskiniowiec lata tam człowieku z łapą tak jakoś. Elo. sześć dwanaście, dawno nie dostałem <laughs> takiego wpierdolu, tak szczerze, na rankedzie. Że czuję, że po prostu jest taki wpierdziel. Bo czasem jest tak, że przegram większym wynikiem, ale nie czuć tego, tak, tutaj czuć. Reyna się rozłączyła. Rozłączyły to jej się chyba styki w głowie jakieś. Bo to jest niepoważne. Ostatnia runda, ja gram chłopie szeryfka. Dawaj Guardiana, pięknego <laughs> skinka. Zmieniam celownik i robię ace'a, bo to jest wina celownika. Patrz to teraz, co się dzieje, chłopie. Potrzymaj piwo. Skąd on... Skąd on wie, że ja tu jestem, jak ja nie tupałem chyba? Oj, oj, oj. A Reyna A F K, zapomniałem. Dobra, podaj piwo mi jednak znowu. Dobra, git. You are one v one. Nie gadaj. Nie gadaj. <laughs> No co? Ale by było jakby to ugrał jako A F K, bo Reyna tam będzie w szoku. Ty, gdzie on jest? To on backside widzi mnie? Flesza tu dała. No! Bro, why you writing this? No nie, no teraz to G G. Dobra. Widzo... Widzowie! Dziękuję bardzo. Czemu ja miałem dźwięk, że Spike wybucha? Dziękuję za obejrzenie, zapraszam na Instagrama, każda obserwacja to jest jedenaście tysięcy Valorant Pointsów dla was! Ja nie mogę! Ale mi się spadło, o człowieku! Oj, chyba przerwa, przerwa od Valorant. O, naprawdę nazywam się Janusz Pijanka.